Każdy naród ma swoją historię. W naszej jest wiele porażek, martyrologii. Ale powinniśmy być dumni. Mamy z kogo brać przykład. Żołnierze wyklęci wracają do historii.
Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych, chyba jedno z najmłodszych świąt w polskim kalendarzu świąt narodowych. Po raz pierwszy obchodzone było 1 marca 2011 roku, a więc w tym roku po raz piąty. Święto ustanowione właśnie tego dnia na pamiątkę wykonania wyroku na przewodniczącym czwartego zarządu Zrzeszenia WiN, pułkowniku Łukaszu Cieplińskim i jego najbliższych sześciu współpracownikach, którzy zostali straceni przy ulicy Rakowieckiej w Centralnym Więzieniu Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego w Warszawie dokładnie 1 marca 1951 roku.
Jestem Pług. To pseudonim. Naprawdę nazywam się Łukasz Ciepliński.
Te uroczystości dzisiejsze, które rozpoczęły się o godzinie 11, takim spotkaniem edukacyjnym zorganizowanym wspólnie przez władze miasta, Ośrodek Myśli Patriotycznej Obywatelskiej, Delegaturę Instytutu Pamięci Narodowej w Kielcach oraz Wojewódzki Dom Kultury, poświęcone to spotkanie pamięci żołnierzy wyklętych i teraz właśnie po południu występ młodzieży z gimnazjum imienia rotmistrza Witolda Pileckiego, żołnierza wyklętego, żołnierza niezłomnego.
Młodzież przygotowała taki montaż poetycko-muzyczny poświęcony pamięciom żołnierzom wyklętym. Pojawiają się tam postacie takie jak Łukasz Ciepliński, ojciec Jan, czy pochodzący z Kielecczyzny Igła Tadeusz Zieliński.
Oszukani, porzuceni, nieugięci, opluwani, poniżeni i wyklęci, pozbawieni swoich domów, swojej ziemi. Poszli walczyć, żeby zginąć albo zmienić.
Tuż po występie młodzieży prezentacja trzech filmów dokumentalnych, historycznych, traktujących odpowiednio właśnie o pułkowniku Łukaszu Cieplińskim, jego współpracownikach, członkach czwartego zarządu Zrzeszenia Wolność Niezawisłość. Kolejny film poświęcony ostatniemu żołnierzowi wyklętemu, zamordowanemu przez władze komunistyczne w październiku 1963 roku. Chodzi oczywiście o Józefa Franczaka, pseudonim Lalek.
I ostatni, chyba jeden z najnowszych filmów poświęcony zagadnieniu poszukiwania miejsc pochówku żołnierzy wyklętych na cmentarzu Powązkowskim w Warszawie, na wojskowych Powązkach, Dzieci Kwatery Eł. To kontynuacja obrazu sprzed 2 lat tego samego reżysera Arkadiusza Gołębiewskiego, w którym przedstawia on nie tylko losy żołnierzy podziemia niepodległościowego, ale niejako patrzy na ten problem z perspektywy dzieci tychże. I jeszcze wystawa przygotowana przez Biuro Edukacji Publicznej Instytutu Pamięci Narodowej pod tytułem Proces krakowski, działacze Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość oraz Polskiego Stronnictwa Ludowego przed sądem komunistycznym, traktująca właśnie o represjach Urzędu Bezpieczeństwa, ale również władz cywilnych skierowanych przeciwko żołnierzom niepodległości, ale również legalnie jeszcze działającej w pierwszych 2 latach po II wojnie światowej legalnej opozycji, jaką było Polskie Stronnictwo Ludowe, oczywiście to Stronnictwo Ludowe przedwojenne, któremu przewodził premier Mikołajczyk.
1 marca 51 wieczorem wyprowadzono Łukasza Cieplińskiego i jego kolegów z celi. Miejsce ich pochówku do dziś nie jest znane. Po latach, 3 maja 2007 prezydent Lech Kaczyński odznaczył pośmiertnie podniesionego do rangi pułkownika Łukasza Cieplińskiego Orderem Orła Białego.
Naszej ziemi śpiewamy, ziemi pokłon składamy, taki prosty, serdeczny, harcerski.